Coraz powszechniejszym zjawiskiem jest budowanie przez ludzi swojej duchowości i sposobu przeżywania wiary w oparciu o to, co usłyszą i przeczytają w internecie. Wobec tego w najnowszej niedzieli pochylamy się nad tym zjawiskiem, pytając, czy internet jest miejscem ewangelizacji, czy amboną celebrytów, a tym samym, czy jest bardziej szansą, czy zagrożeniem dla naszej wiary. Zjawisku religii w internecie przygląda się bardzo uważnie ksiądz profesor Janusz Lekan. Zwraca uwagę na to, iż przeżywanie wiary za pomocą internetu sprawia, że staje się ona coraz bardziej anonimowa, a fundamentalna relacja z Bogiem przechodzi w relację wirtualną, która nie przynosi człowiekowi pełnego rozwoju wiary, czyli nie wpływa na jego życie. Trzeba jednak przyznać, że religijne kanały w mediach społecznościowych przyciągają coraz większą liczbę odbiorców. Komu służy wirtualna ambona? Ciekawe spojrzenie na tę kwestię pojawiło się w trakcie debaty, która odbyła się niedawno podczas Warszawskiego Festiwalu Teologicznego na Akademii Katolickiej. Piszemy o tym na stronach Niedzieli. Jednoznacznie podkreślają, że wirtualna ewangelizacja to dodatek do głównego nurtu duszpasterskiego w realnym świecie. Bardzo go wspomaga, o ile się ją dobrze prowadzi. Ważne jest, abyśmy nie zatrzymywali się tylko na sieci, bo prawdziwe życie toczy się w realu, a nie na YouTubie. Dopiero w realnym kościele można naprawdę spotkać Boga, podkreślają autorzy. W tygodniku zwracamy uwagę na jeszcze jeden ważny temat. Niektóre wypowiedzi papieża Franciszka w sprawie wojny na Ukrainie wzbudzają kontrowersje w pewnych środowiskach. Przez ten medialny hałas nie mają szans przebić się komentarze tych, którzy wyjaśniają postawę Ojca Świętego. Jednemu z nich oddajemy dziś głos na naszych łamach i obiecujemy powrócić do tematu szerzej i głębiej w kolejnym numerze Niedzieli. Przeżył nawrócenie w konfesjonale w wieku dwudziestu ośmiu lat. Wtedy właśnie odkrył swoje powołanie i wybrał drogę Jezusa z Nazaretu. Dziś w ślady Karola de Foucauld idą siostry i bracia z całego świata. W przededniu kanonizacji błogosławionego dajemy możliwość głębszego poznania tego heroicznego świadka Ewangelii. Historia błogosławionego Karola pozwala nam uwierzyć, że głęboka przemiana człowieka współpracującego z łaską Bożą jest możliwa. On w wieku czterdziestu dwóch lat przyjął święcenia kapłańskie i wrócił na umiłowaną Saharę. W Międzynarodowym Dniu Rodzin, który obchodzimy piętnastego maja, postanowiliśmy wskazać miejsce, gdzie rodzina może otrzymać wsparcie. Docieramy do poradni rodzinnych, które działają w wielu parafiach, ale wciąż rzadko kojarzą się z miejscem, w którym rodzina może otrzymać konkretną pomoc również w kryzysie. O pogotowiu dla rodziny pisze na łamach tygodnika Katarzyna Krawcewicz.
Po wyroku Sądu Najwyższego w U S A aborcja może być zakazana nawet w połowie stanów. Do mediów wyciekł projekt przełomowego wyroku, który uchyla całą proaborcyjną linię orzeczniczą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. O tym, jak Stany Zjednoczone przygotowują się do zmiany krajowego prawa aborcyjnego, przeczytamy w artykule Artura Stelmasiaka. Agnieszka Dziarmaga pisze o religijnym i turystycznym przedsięwzięciu, który przed laty zainicjował biskup Marian Florczyk. Chodzi o rodzinną majówkę rowerową śladami świętego Jana Pawła drugiego. Wydarzenie majowe wciąż odbywa się z udziałem biskupa. W tym roku odbędzie się po raz szesnasty, a cel wyprawy wciąż jest ten sam. Chodzi przede wszystkim o upamiętnienie polskiego papieża. Najgorszy interes w historii. Tytuł wymowny, bo Rosjanie do tej pory nie mogą sobie wybaczyć utraty Alaski. Jak to się stało? W jakich okolicznościach Stany Zjednoczone zakupiły Alaskę od Rosji? Do tej historycznej sprzedaży powraca na łamach tygodnika Grzegorz Gadacz. Do atlantyckiej podróży zaprasza nas reporter Jacek Pałkiewicz. Jak zawsze w niedzieli znajdziemy porady i rady dietetyczne. W tym numerze również dodatek tematyczny Dbaj o zdrowie. Przyglądamy się problemowi, z którym boryka się coraz więcej osób, a mowa o alergii. Radzimy, jak zapanować nad nią, obalamy mity na jej temat, wyjaśniamy, czym jest alergia pokarmowa i co warto o niej wiedzieć. Zapraszamy gorąco Państwa do lektury najnowszego numeru Niedzieli z datą piętnastego maja.